Jestem kapitanem drużyny.
Dlaczego niby ty?
Bo mistrz mnie wybrał.
Kłamiesz! Horikono, będziesz kapitanem drużyny, ponieważ mnie nie będzie.
Dlaczego ja?
Bo cię lubię.
Rozumiem. Jak najszybciej musimy wykonać zadanie.
O nie, on już jest w lesie, a ja jeszcze tu. On zniknął! Nie ma go tutaj.
Nie mamy czasu na eksportowanie go z powrotem do wioski. Ruszamy.
Przepraszam, Horikono, ale nie wykonam tej misji z tobą. Ciekawe jak Horikono sobie radzi. O, kogoś wiozą. Co? On nie żyje? Mam nadzieję, że to nie przez to. Niestety, pacjent nie przeżył. Przykro mi. Sensei, mam się wrócić i pomóc Horikonowi w misji? Oczywiście, że tak. Ale sobie <gasps> Więc chcesz ty mnie pokonać?
Jak on śmie tak do mnie mówić? Ty głupcze.
No więc, ty chyba chciałeś mnie pokonać.
Morda!
Ty nie jesteś Horikono. Kurwa! Kim jesteście? Czego chcecie?
Szukamy pewnych osób ze znakami. Mam nadzieję, że nam pomożesz, chłopczyku.
Znaleźliśmy dwie osoby. Mam nadzieję, że wiesz, gdzie on. Muszę coś zrobić.
Jeśli nie, to zginiesz.
Fire Style.
Nie chcesz współpracować?
Fireball Jutsu!